Stań na jednej nodze. Ciężar oprzyj na jednej nodze, tu mam na lewej. Zegnij delikatnie w kolanie. Napnij mięśnie brzucha delikatnie. Skróć tutaj ten odcinek pomiędzy tutaj żebrami. Łopatki ściągnij, barki na dół. I podnosimy drugą nogę do boku. Raz. Jeśli musisz, przytrzymaj się krzesła. Trzy. Delikatnie przytrzymaj u góry na chwilę. Cztery. Ta noga jest nieruchomo. Mięśnie napięte, barki opuszczone. Ciężar ciała na nodze, która stoi. W tym momencie na lewej. Trzy. Przytrzymaj. Cztery. Brzuch. Pięć. Sześć. Siedem. Wdech. Wdech. Pamiętaj o oddechu. Dziewięć. I ostatnie. Ok.